A są to następujące firmy. Może szybciutko wymienię, ale za chwilkę, bo akcja L K S Łowisko, zagranie do Wacha. Dawid Wach! Zbyt długo zwleka. Niedokładne wybicie przejął Dziopak. Daniel Kelechi z lewej nogi. No. Ładne zgranie do Daniela Keleciego. Był tam jeszcze w polu karnym Jakub Marzysz. Ale Wach na prawym skrzydle wchodzi już w pole karne. Odegranie Tomasz Olko, Herkt. No, jeszcze Grabarz. Co tam się dzieje? Rzut karny, faulowany przez przyjezdnych. Gracjan Kloc, gwizdek sędziego. I brama! Nawet nie ruszył do tej piłki. Był tam jeszcze Tomasz Olko. No, to będzie kartka. Dawid Wach wychodził na pozycję. Z powrotem odegranie do Wacha. Co zrobi Dawid Wach? A świetnie technicznie tam sobie radzi. Uderzenie. Tomasz Olko. No, Łukasz Konefał. Oba zespoły chyba bez zmian wyszły na drugą połowę. No, ale goście grają od trzydziestej dziewiątej minuty w osłabieniu po czerwonym. Halamaka, Ilnycki. Halamaka zdołał dograć. Złożył się do strzału jeden z piłkarzy Sokoła Nisko. Jeszcze poprawka. O, tuż obok słupka, ale miejscowi. Herkt, Herkt na lewą nogę i druga bramka! pięćdziesiąta pierwsza minuta spotkania. Paweł. Przemysław Bednarz. Goście, uderzenie. Bardzo ładnie. Ależ waleczny Herkt i gospodarze. Tomasz Olko, kapitan L K S Łowisko, wypychany. Jest trzecia bramka! Krzysztof Gumieniak, sześćdziesiąta. Spalonego Dawid Wach. Dawid Wach jest w polu karnym. Dawid Wach za długo zwlekał troszkę, ale jeszcze oddanie do Grabarza. Grabarz nie trafił czysto w piłkę. Mark. Kuca. Daniel Kelechi. Kelechi jest w polu karnym. Sam próbował wykończyć, ale no z prawej nogi piłka. I daleko do przodu. W kierunku Dawida Wacha. Ten do, próbował przedłużyć do Tomasza Olko. No i znowu starcie. Żółta i nisko. siedemdziesiąta dziewiąta minuta. Sokół Nisko przegrywa. No i jest bramka! Nie! Ależ minimalnie myślałem, że...
Przeciął to zagranie Wach. Przejął piłkę i już pędzi na bramkę. Zagranie do Przemysława Czado. Czado w bramkarza. No dlaczego tego nie wykorzystał? Sokół Nisko. Ostatnie sekundy meczu. Uderzenie po ziemi. Piłka kozłująca, ale poradził sobie Albert Olko.